Tu widzicie, która jest od was o rok starsza. Dlatego zapytałem się siódma, ósma klasy, ile to jest lat. Ona jest od was o rok starsza, od ósmoklasistów i jest w sytuacji przygotowania się na swoją śmierć. Słuchajcie, i to już jest czad. To już nie ma twardzieli, nie ma dystansowania się. Kiedy nagle możecie przez chwilę, bo jesteście empatyczni, zastanowić się, ja pierdziu, dziewczyna starsza ode mnie o rok szykuje się na swoją śmierć. No bez jaj, no jak to? No jak? Coś takiego się dzieje, że w tej chwili w Kraśniku nie, my tu mieliśmy kilkoro dzieci i młodzieży pod opieką hospicjum. Jedno z nich uczyło się w waszej szkole i było nastoletnim chłopakiem. Jedno dziecko mieszkało niedaleko stąd. I chyba tu dwie siostry tego dziecka są, Hanki. No jak sobie uświadomicie, że trochę młodszy albo trochę starszy 74 osoby umiera, albo szykuje się na śmierć, no to życie już inaczej wygląda w mojej głowie. A to, co jest fenomenem też tego, to to, że uczę się pewnej wrażliwości, empatii. Mój kolega miał taką, ósma klasa to jest 14 lat, tak? Tak koło 14, 15, jak ktoś 3 lata robi ósmą, to ma 17. Mówi do tej mojej, mówi do mnie, wiesz, do córki, córka mówi, tatuś, kup mi taką, wiesz, taką komórę, wiesz, taką za 2,5 tysiąca. On mówi, chyba cię pogięło, córuś. No u mnie koleżanka taką ma. On mówi, chyba cię pogięło. Za 2,5 tysiąca? Tak. I powiedział do niej tak, słuchaj, córuś, to zrobimy tak. Ja ci kupię za 6 stówek komóreczkę, a tą różnicę, te 9 stów dasz na hospicjum Małego Księcia. Ona powiedziała nie. On się do niej uśmiechnął, mówi, dobra, córuś, to będziesz miała komórkę za złotówkę. Chciał ją czegoś nauczyć, że może komuś pomóc z tego, co ma, na co ma wpływ.
I myślę sobie, że to też jest właśnie, to się nazywa taka czynna, aktywna empatia, gdzie jest zdolność wczucia się w czyjąś perspektywę, Magdy czy jakiegokolwiek innego młodego człowieka i gotowości, żeby pomóc tej osobie w taki czy inny sposób. Sposobów jest po kokardkę, to wyobraźnia tylko ustala granice, a wyobraźnia nie ma górnej granicy.
To jest główne i najważniejsze marzenie. Powrót do zdrowia, powrót właśnie do, w cudzysłowie, normalności. Do tego, żeby moje życie stało się takie, jakie było przed chorobą. Takie zwykłe, takie przeciętne, takie pospolite, takie normalne, takie nie różniące się niczym od życia innych ludzi. Marzenia. Aby moi rodzice i rodzina wreszcie przestali cierpieć z powodu mojej choroby, cierpieć psychicznie i fizycznie z powodu tego, że ja jestem chora, że cierpię cały, cały czas, że oni muszą na to patrzeć. Chciałabym, żebyśmy wreszcie mogli być uśmiechnięci, radośni i żeby wszystko było tak jak przed chorobą, tak fajnie.